Cześć, witam wszystkich widzów. Witam w pierwszym odcinku w tym roku 2024. Ponieważ mam troszeczkę jeszcze czasu i wolnego, postanowiłem, że zabiorę się za regenerację przedniego zawieszenia w mojej Hondzie. A mianowicie będziemy dzisiaj wymieniać uszczelniacze kurzowe i olejowe oraz wymienimy olej w przednich lagach. Ponieważ prawa laga już sobie lekko podciekała i żeby nie dopuścić do zaoliwienia tarczy hamulcowej, po prostu czas przyszedł na to, by te uszczelniacze pyłowe oraz uszczelniacz olejowy wymienić. No i przy okazji wymienimy też olej, bo jak wiecie, Honda już ma przejechane 19 tysięcy, więc należałoby się jej już wymiana. Podejrzewam, że od nowości tam jeszcze nikt nie zaglądał. Jesteśmy pierwsi, będziemy tutaj rozbierać te lagi. Prosty bardzo temat. Mam nadzieję, że w warunkach takich warsztatowych typu właśnie piwnica, że będziemy mogli dokonać odnowienia tych amortyzatorów i że posłużą jeszcze przez wiele długich lat użytkowania. Zanim zabiorę się do rozbierania lag, proponowałbym Wam na początku je umyć, chociaż one nie są tak mocno zabrudzone, ale je po prostu wyczyścimy, odtłuścimy je i dopiero wtedy zajmiemy się rozbieraniem takich lag. Żeby było profesjonalnie. Oczywiście założymy rękawiczki, żeby się za bardzo nie pobrudzić. Ja przy pomocy odtłuszczacza spryskam, jak to mówi jeden z youtuberów,
Daj temu kurwa chwilę poleżeć.
wyczyścimy do czysta, żeby pozbyć się całkowicie piachu. Do tego możecie użyć pędzelka.
Ja do mycia takich zabrudzonych elementów używam akry. Akra to jest taki specyfik do mycia silników samochodowych. Bardzo dobrze sobie radzi z brudem. No może nie aż tak jak tutaj, że jest tak strasznie zabrudzone. Brud już jest bardzo głęboko zakorzeniony. Trzeba byłoby poświęcić temu kilka minut. Potrzebny nam będzie śrubokręt płaski, po to, by podważyć najpierw uszczelki kurzowe. Jak widzicie, wychodzą bardzo delikatnie. Tu w środku jest zabezpieczenie plus dodatkowy uszczelniacz olejowy, ale to później. Najpierw zajmiemy się ściągnięciem samych uszczelek. No i jak widzicie, ten już tutaj jest mokry, czyli to właśnie jest ta laga, która ciekła. Nawet widać tutaj, że jest mokro od oleju. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tu w środku jest po prostu mokro. Uszczelniacz ten tak samo jest mokry, a ten za to był suchy. Ok, uszczelki kurzowe mamy ściągnięte. Teraz musimy dokonać spuszczenia oleju z lagi. W każdej ladze jest olej i możemy to dokonać na dwa sposoby. Albo odkręcając tutaj z dołu imbusem szóstką tą śrubę, co spowoduje rozblokowanie lagi i wtedy możemy spuścić wtedy ten olej. Lub drugi sposób to jest poprzez tutaj wciśnięcie tego, ale to wtedy musielibyśmy zamontować lagę w imadle i wtedy wcisnąć, wyciągnąć takie zabezpieczenie i wtedy możemy zlać ten olej. To są właśnie dwa takie sposoby, które można spuścić olej. Ja zrobię to w ten sposób, że wkręcę w imadło, tu za te trzymanie akurat zacisku hamulcowego pod kątem w górę, odkręcę tę śrubę i po prostu zleję olej. Powiem Wam, poszło. Dobra, ok, mamy to.
Rozblokowaliśmy już teraz nasz amortyzator. Teraz trzeba wyciągnąć tą śrubkę. O, ona ma tutaj taką miedzianą podkładkę, żeby jej nie zgubić. Teraz bierzemy sobie jakiś pojemniczek, do czego moglibyśmy zlać ten nasz olej. Zaraz zobaczymy, co tam jest w środku. Przechylamy i wciskamy powoli nasz amortyzator. I tak pompując parę razy, żeby ten olej sobie spłynął. Dajmy mu trochę czasu. Ja odłożę to na bok. Niech ten olej ścieka. Słuchajcie, zobaczcie w środku co jest. Ten olej jest już taki czarny, wypracowany, o lekkim takim zabarwieniu, trochę zielonkawym. Ok, mamy już w tym momencie tak jakby rozkręcony amortyzator. Zanim to zrobimy, to położymy to wszystko ładnie na czystym. O. Mamy już rozkręcony. Teraz, jeżeli mamy już odkręconą tą śrubę, to wtedy wyciągamy naszą lagę. Tylko jeszcze tutaj sobie pomogę, bo może być tu jeszcze jakiś olej. Jak widzicie, wszystko ściekło. O, nie, jednak nie wszystko. No, jeszcze jest trochę oleju. Teraz z środka jest jeszcze taka tulejka dystansowa. No i teraz wyciągamy nasze zabezpieczenie tutaj z środka. I możemy przystąpić do wyciągania teraz tego uszczelniacza olejowego. Zwykłym śrubokrętem tutaj możemy ją podważać.
Ej, chłopaki, mój kumpel ma kłopoty.
Najlepiej byłoby tu od tyłu wsadzić sobie jakiś pręt, powiedzmy szóstkę, i go wtedy od dołu podbijać. No, słuchajcie, to jest naprawdę ciężka robota. No nie, nawet nie drygnie. No i udało się ruszyć dziada. Mamy go. Dobra, teraz tu jest jeszcze taka podkładeczka. Na bok. No i mamy naszą lagę rozmontowaną. Teraz tylko trzeba to ładnie odtłuścić. Jeżeli chcecie odmalować sobie te lagi, znaczy ten dół lagi, no to wtedy śmiało możecie to uczynić. Możemy wziąć jakiś odtłuszczacz teraz i to wszystko ładnie umyć. Ja wezmę zmywacza, użyję. Tak, to jest zmywacz. Oczywiście jak wlejecie do środka jakiś zmywacz, ja mam taki zmywacz uniwersalny. Patrzymy w środku, czy nie jest porysowana przy okazji. Ładna, czyściutka. Funkelnówka. To musicie zatkać sobie tutaj te dwa otwory plus tu. Nalać sobie troszeczkę takiego czy benzyny ekstrakcyjnej. Zatykamy ręką z drugiej strony. Bełtamy i zlewamy. Mamy już umytą lagę. Można ją jeszcze dobrze papierkiem przeszlifować, pomalować. Ja akurat tak uczynię, bo chcę je przemalować na czarny mat, tak żeby pasowała mi do motoru.
Nie starajcie się pomalować tego na raz, tylko przynajmniej na 2 lub 3 razy. Z tego względu, żeby nie narobić zacieków, żeby to wyglądało też estetycznie. A w tym momencie ja zabieram się za czyszczenie tej drugiej części lagi. Wszystko wymyję i przygotuję już do złożenia. Jeżeli amortyzator pracuje prawidłowo, nie musicie tego robić, ale ja chcę dla samego siebie sprawdzić, jak wygląda tłoczysko. O, już prawie. Tak podważyć, żeby ona wyskoczyła z tego rowka. Uff, no jest to trochę męczące, nie powiem. Dobra. Mamy to. Drugie zabezpieczenie. O właśnie, zapomniałem powiedzieć, że <clears throat> to może wyskoczyć właśnie. Odkładamy zabezpieczenie. Tu jest nasz tłoczek uszczelniający górę. Sprężyna. I teraz patrzcie, jak ona jest zamontowana. Tu uzwojenie jest do tego momentu w odstępach jednakowych, po czym ta końcówka się zacieśnia tutaj. Tu mamy nasz tłok i na końcu sprężyna. Ta sprężyna jest do tego, że jak amortyzator dobije do samego końca, żeby nie uderzył tutaj tłokiem. No i tutaj mamy tam właśnie uszczelkę taką przeciętą. To jest właśnie nasz tłoczek, który właśnie w kąpieli olejowej tłumi drgania. Amortyzator jest kompletnie rozebrany, teraz wszystko wyczyścimy, umyjemy i możemy zabrać się za składanie w kolejności odwrotnej do rozkładania.
Ok, w tym momencie zadziała magia internetu i sztuka montażu. Po prostu musimy na kilka godzin zostawić naszą pracę, z tego względu, że dolna część lag musi wyschnąć, bo je pomalowałem na czarny mat i teraz potrzebuję to chwilę poleżeć, żeby to ładnie wyschło, żeby farba nam w trakcie montażu później nie zeszła, żeby nasza praca później nie poszła na marne. Dobra, widzimy się za chwilę.
The next day.
Ok, słuchajcie, ja już jestem gotów do montażu. Minęła chwila, lagi dolne, dolna część lagi już wyschła. Wygląda to bardzo ładnie, mi się to podoba, zobaczcie sami. Tak to mniej więcej wygląda. Mamy ładnie pomalowaną dolną część lagi, górna, sprężyna, tłoczysko, no i reszta elementów, z których składa się właśnie nasz amortyzator. Teraz zaczniemy do montażu tego wszystkiego. Zaczniemy od założenia naszego uszczelniacza olejowego. On pójdzie jako pierwszy, ale zanim założymy uszczelniacz, pamiętamy, że tu musi wejść podkładka. Teraz, żeby to ładnie wszystko nam zadziałało, bierzemy olej świeżuteńki, żeby to miało poślizg. Smarujemy po prostu paluchem w środku, wkładamy. What?
No! God, please, no! No!
No słuchajcie, to nie jest ten uszczelniacz. No po prostu o, wpadł. Lata na boki. No i przecież można się, że tak powiem brzydko, zdenerwować. No niby są to dedykowane uszczelniacze do Hondy SH. No przecież mnie zaraz szlak jasny trafi. No i jak widzieliście, nie wszystko, co jest dedykowane do danego modelu, może nie pasować. Tu akurat nie wiem, kto zawinił. Będę starał się zareklamować te uszczelniacze. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Na obecną chwilę trzeba po prostu jechać i kupić nowe o takich wymiarach, jakie powinny tutaj być. Także znowu musi zadziałać magia montażu internetu. Także Zaraz się zobaczymy ponownie. No jak widzicie, magia internetu i montażu wideo niestety tutaj nie pomogła, więc na obecną chwilę złożyłem reklamację u sprzedawcy, że owy zestaw tych uszczelniaczy olejowych i kurzowych są niezgodne z moimi uszczelniaczami. Po zgłębieniu tematu okazało się, że w aukcji było napisane, że te uszczelniacze pasują do Hondy SH od rocznika 2001 do 2012. Otóż po zgłębieniu tematu, przejrzenia katalogu ARI, okazuje się, że uszczelniacze te, które sprzedawał sklep, są do Hondy SH jak najbardziej, ale rocznikowo od 2001 do 2007, do końca 2007 roku. Potem w 2008 do 2009 były uszczelniacze właśnie już te, które są u mnie, czyli o ten milimetr więcej. Tak jak tutaj na aukcji te oryginalne uszczelniacze ARI, one miały wymiary i tak olejowy uszczelniacz miał wymiar 33 razy 45 razy 8. To u mnie stary uszczelniacz ma 33 razy 46, czyli tutaj po obwodzie zewnętrznym milimetr więcej. No i na wysokości ten, co tutaj proponuje sklep, jest 8 mm, a ten ma wysokość 11 mm. Dobrze, że ich nie uświniłem olejem, bo jest możliwość teraz zwrotu, czyli tak jakby są nieużywane. Natomiast co do uszczelniaczy kurzowych, sklep przysłał mi 33 razy 45,5, a moje mają 33 razy 46,5, czyli też na tej średnicy zewnętrznej o milimetr są większe. Przed chwilą napisałem właśnie maila do sklepu, że w sprawie reklamacji. No i teraz będę czekał na odpowiedź. Z tego, co już wyczytałem w regulaminie sklepu, czas rozpatrywania reklamacji to jest 14 dni. I całe szczęście w tym nieszczęściu jest takie, że Jest okres teraz zimowy i jestem w stanie sobie pozwolić na powiedzmy ten czas oczekiwania, tak? Bo jeżeli to byłby w trakcie sezonu, no to byłaby katastrofa. Dlatego na dzisiaj kończę ten odcinek, a w następnym po prostu zajmiemy się tak jakby złożeniem tego całego zawieszenia, zalanie olejem, założymy uszczelniacze. Ja Wam jeszcze zdradzę kilka szczegółów, jak możemy sobie tutaj usztywnić te zawieszenie. Są to takie sposoby domowe, możecie z nich skorzystać lub nie, więc tutaj zależy od tego, jakie lubicie zawieszenie, czy to takie bardziej kanapowe, miękkie, czy bardziej sztywne, to już od Was zależy. Na dzisiaj kończę ten odcinek. Do usłyszenia w następnym. Cześć!